Dwa sposoby, w jakie my i inni możemy rozpoznać, że Bóg jest z nami. Oczywiście to, że Bóg jest z nami, możemy rozpoznać na wiele różnych sposobów. Mój moment nawrócenia to był moment, kiedy będąc w desperacji, wołając do Boga, czując się tak, że moje życie nie ma naprawdę sensu i że chcę popełnić samobójstwo, doświadczyłem Jego miłości. To było doświadczenie takie, jak kiedy jesteś blisko osoby, która cię kocha, tylko razy milion razy nieskończoność, potężniejsze doświadczenie bycia kochanym przez Boga. Od tamtej pory miałem też wiele innych doświadczeń Boga, ale to jest jeden ze sposobów. Inny ze sposobów jest, czytasz Biblię, odczuwasz, że przez jakiś werset Bóg coś do ciebie mówi, chwytasz się tego wersetu, mówisz, Boże, wierzę, że to jest prawdą. Później toczy się życie i okazuje się, że jest to prawdą. Tak było w moim życiu, kiedy myślałem, czułem najpierw inspirację, żeby otworzyć firmę przez 3 lata. Prowadziłem firmę, ale tylko się pozadłużałem. Natomiast w momencie, kiedy już myślałem, dobrze, ostatni miesiąc i z końcem roku zamykam firmę, czytałem Biblię i jeden z fragmentów, który do mnie przemówił, jego sens był taki: przez dar, który Bóg ci dał, On otworzy ci drzwi, w tym znaczeniu stworzy ci możliwości, żebyś dotarł do klientów. Jednym z moich darów jest dar nauczania i rzeczywiście 2 tygodnie później otworzyły się takie możliwości. Ktoś przeprowadził ze mną wywiad, przez ten wywiad zaproponowano mi współpracę w pewnym radio internetowym, a przez audycje, które nadawałem, zaczęli się pojawiać pierwsi klienci. I w ten sposób przez dar Bóg utorował mi drogę. I teraz przyjrzymy się, jak to było w życiu Józefa. Czytamy Księgę Rodzaju, jesteśmy w 39 rozdziale. Wiemy, że Józef został sprzedany przez swoich braci. I ten rozdział zaczyna się tak. Józef został uprowadzony do Egiptu i kupił go od Izmaelitów, którzy go tam przyprowadzili, Egipcjanin Potifar, urzędnik faraona, dowódca straży przybocznej. A więc widzimy, że Józefa ktoś kupił. Józef musiał być drogo sprzedany, tak myślę, ponieważ on pochodził z zamożnej rodziny. Jego ojciec miał stada, był zamożnym człowiekiem, więc Józef na pewno, mimo że był zdarto z niego te piękne ubranie i pewnie jakiś czas był prowadzony jako niewolnik, to jednak widać było po nim, że jest zdrowy, pewnie miał jakąś też pewność siebie. Pewne cechy są wypisane na twarzy, pewne rzeczy widać w jego zewnętrznym wyglądzie. I kupił go dowódca straży przybocznej. I teraz mamy pierwsze zdanie, odkąd jest historia z Józefem, w zasadzie tam nie ma nic o Bogu tak wprost. A tu jest pierwsze zdanie, gdzie jest wprost o Bogu. I brzmi ono tak. Pan był z Józefem i dlatego wiodło mu się dobrze i był w domu swego pana Egipcjanina. Ten jego pan spostrzegł, że Bóg jest z Józefem i sprawia, że mu się dobrze wiedzie we wszystkim, cokolwiek czyni. Darzył on więc Józefa życzliwością, także przydzielił go sobie do usług, uczynił go zarządcą swego domu, oddawszy mu we władanie cały swój majątek. A odkąd go ustanowił zarządcą swego domu i swojego majątku, Pan błogosławił domowi tego Egipcjanina przez wzgląd na Józefa. I tak spoczęło błogosławieństwo Pana na wszystkim, co Potifar posiadał w domu i w polu.
I tutaj widzimy coś, co się rozwija. To tak, kiedy się czyta zdanie po zdaniu, to się wydaje, a kupił niewolnika i zrobił go zarządcą swojego domu. No nie, tak to nie działało. Byłoby to głupie, a to nie był głupi człowiek, widać chociażby po stanowisku. Zaczyna się to zdanie tak, kiedy Józef został kupiony i być może miał różne myśli, do czego go użyją, tak, jako niewolnika, a to zdanie zaczyna się, Pan był z Józefem i dlatego dobrze mu się wiodło. Czyli Józef zaczął rozpoznawać, że Bóg jest z tym w nim. Może mu się to kłóciło. Najpierw miałem takie sny prorocze, niesamowite rzeczy miały się dziać, a teraz ledwo uszedłem z życiem, ale czuł, że w tym wszystkim jest Bóg. Nie rozumiał, ale ufał. Czasami jest taki etap w życiu. Pamiętam dla mnie 22 lata temu, kiedy siedziałem na pewnej konferencji, moje życie wydawało się, że mi się całkowicie rozwaliło. I wtedy jedna z osób mówiła nauczanie, mówiła o tym, jak Jezus umywał uczniom nogi. I Jezus powiedział do Piotra, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, później będziesz wiedział. I ona mówi tak, czasami tak właśnie w życiu jest, że to, co Bóg robi w tym momencie, my teraz nie wiemy, ale po latach będziemy to rozumieć. Tak było w życiu Józefa, tak było w moim życiu, więc nie martw się, jeżeli nie rozumiesz. Ufaj, ufaj Bogu. Ten jego Pan spostrzegł, że Pan jest z Józefem i sprawia, że dobrze się wiedzie we wszystkim, cokolwiek czyni. A więc miał tam jakieś zadania Józef i nagle on zaczął widzieć, że Józef jakby jemu się jest skuteczny w tym, co robi, a więc awansował go. Darzył go życzliwością tak, że przydzielił go sobie do usług, że on był gdzieś tam wśród innych sług, ale on dostrzegł, że to się wyróżnia, co on robi, więc wziął go bliżej, żeby usługiwał jemu. I kiedy zobaczył, że on naprawdę jest tym skuteczny, że jest mądry, że ma dar zarządzania, co więcej, dał mu do zarządzania cały jego majątek. I on widział, że ten majątek też jest dobrze zarządzany. A więc dar, który miał, pokazał, Józef widział, że przez ten dar, który w nim się obudził, bo wcześniej niczym nie zarządzał, tylko tak zażartuję, zarządzał donoszeniem, zarządzał tym, żeby skutecznie donosić plotki na swoich braci, ale to żart. Natomiast ten dar się w nim obudził i czasami Bóg stawia nas w takich sytuacjach, że dar się w nas budzi, że okoliczności sprawiają. Ja przez lata byłem ewangelistą, w zasadzie umiałem tylko powiedzieć jedno. Bóg ciebie kocha, jesteś grzesznikiem, Jezus za ciebie umarł, powierz swoje życie Jezusowi. Potem modliłem się o napełnienie Duchem Świętym i mówiłem, znajdź sobie wspólnotę Kościół i w niej wzrastaj. To było całe moje przesłanie. Trochę to upraszczam, ale mniej więcej. Tylko to umiałem powiedzieć. Później przez lata Bóg pozwolił mi się wgłębić słowo i bardziej przekierował mój dar na dar nauczania i początki, kiedy to się zaczęło, było dla mnie takie, ale ja nie umiem nauczać. Bóg rozwinął we mnie ten dar, więc jeżeli masz jakieś dary, rozwijaj je, a Bóg będzie torował ci drogę. Bóg pozwoli ci się rozwinąć. Jedni oczywiście mają taki dar, że na cały świat będą szli, inni na swoje miasto, inni na swój kościół, inni na swoją rodzinę. Jakby różne dary mają różny zakres. Ale kiedy będziesz realizował Boży dar, który ci dał, niezależnie czy ten zakres będzie duży czy mały, ty będziesz miał głębokie satysfakcję, ponieważ jest to dar od Boga dla ciebie. Ale druga rzecz, co się dzieje dalej? A powierzywszy cały majątek Józefowi, o nic się nie troszczył przy nim. Jeszcze raz. A powierzywszy cały majątek Józefowi, nie troszczył się już przy nim o nic, tylko o to, aby miał takie pokarmy, jakie zwykł jadać. On mu całkowicie ufał. I to jest druga rzecz, twój charakter. Jest takie powiedzenie, co zbudujesz swoim darem, możesz ocalić lub zniszczyć swoim charakterem. Są ludzie, którzy prowadzą wspaniałe służby i głoszą wspaniale słowo i Bóg przez nich działa. I wielu z tych ludzi Bóg pozwolił mi poznać w życiu. I niektórzy z nich byli tacy, że do dzisiaj, chociaż nie mamy kontaktu, a gdzieś moje serce do nich przylgnęło, kibicuję im, słucham ich nauczań, czytam ich książki. Ale są też tacy, których poznałem, mówię, dar darem. Ale charakter tego człowieka jest taki, że no niekoniecznie chciałbym być z nim w bliskiej relacji i niekoniecznie chciałbym się od niego uczyć. I Potyfar zobaczył, że on nie tylko ma dar, ale charakter. Charakter to jest druga rzecz, po której ludzie mogą poznać, że Bóg jest z tobą i ty możesz poznać, że Bóg jest z tobą. Kiedy my jesteśmy wierni, mimo tego, że nam się nie opłaca, kiedy my dotrzymujemy słowa, mimo że to jest dla nas niekorzystne, kiedy my okazujemy miłość i przebaczamy naszym winowajcom, kiedy robimy takie rzeczy, Bóg, jeżeli zobaczy, że przeszliśmy te próby wiary, będzie nam błogosławił. Oczywiście jest wiele innych sposobów, ale o tych dwóch mówi Biblia w tym fragmencie, dlatego o nich wspomniałem. Ojcze, dziękujemy Ci, że tak hojnie nas obdarowałeś, każdego z nas. Ojcze, dziękuję Ci za te dary, które w nas są, którymi już możemy służyć i te, które jeszcze objawią się w naszym życiu. I dziękuję Ci, że Ty chcesz kształtować nasz charakter, żeby był podobny do charakteru Jezusa. I że w ten sposób i my rozpoznajemy, że jesteś z nami, ale też inni rozpoznają Ciebie w naszym życiu. Uczyń nas Twoimi skutecznymi sługami. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.